Wrocław z Wiesbaden współpracuje od 1987 roku. Podczas uroczystego koncertu młodych wrocławskich artystów zorganizowanego we Wrocławiu nadburmistrz Wiesbaden wpisał się do Księgi Miasta. Spotkanie było także okazją do podsumowania dotychczasowej 25-letniej współpracy.
Pozycja miasta partnerskiego się zupełnie zmieniła. Dzisiaj szczęśliwie wszyscy mieszkańcy Wrocławia i Polski i wielu miast wędrują po Europie i posiadanie takiego miasta partnerskiego już nie otwiera drzwi do wizyt, do wzajemnego poznawania się tak jak w przeszłości. Ta współpraca jakby przygasła z niektórymi miastami, z niektórymi ośrodkami, z niektórymi jeszcze staramy się utrzymywać. Takim dobrym przykładem jest właśnie Wiesbaden. Tutaj jest głównie wymiana spotkania radnych, wymiana artystyczna, wymiana wystaw. Wrocławskie zespoły wyjeżdżają tam, do nas przyjeżdżają z Niemiec. Także no są to takie spotkania letnie także radnych, gdzie Wiesbaden organizuje wędrówki po Niemczech, pokazuje najpiękniejsze miejsca, czy to w Niemczech, czy we Francji. Więc no jest to taka współpraca, która już ma zupełnie inny charakter niż w przeszłości. Przeszłość to były pozamykane granice, ewentualna możliwość poznania ludzi, zobaczenia, że oni są tacy sami, że są uśmiechnięci, że są życzliwi. Dzisiaj dla nikogo to już nie jest zaskakującą informacją, dzisiaj to po prostu wiemy. I te funkcje, te role się jakby zmieniają. Musimy je definiować na nowo. Z Wiesbaden jak na razie to się dobrze toczy, ponieważ oparliśmy się przede wszystkim na wymianie artystów, wymianie wystaw, wymianie wydarzeń kulturalnych.
To partnerstwo, które skądinąd zaczęło się w czasie PRL-u, miało zupełnie inny sens, bo ono było fragmentem zbliżenia polsko-niemieckiego i służyło przełamaniu pewnego tabu. Także nawet to historycznie PRL-owskie na początku partnerstwo, moim zdaniem powinno się bardzo dobrze wszystkim kojarzyć.
Panie prezydencie, takie najważniejsze aspekty tej współpracy między partnerskimi miastami, to pana zdaniem?
Początkowo Wrocław, szczególnie po 90 roku, sporo się uczył od Wiesbaden. Teraz to już jest taka w pełni partnerska wymiana. Głównie dwa są akcenty. Wymiana kulturalna. Mieliśmy znakomitą wystawę ostatnio artystów plastyków z Wrocławia i wzajemnie niemieccy plastycy wystawiają w tej chwili u nas i wymiana między szkołami. To jest, no nie wiem co jeszcze, ja bym chciał oczywiście wygrać w kasyno Wiesbaden, który jest najsłynniejszy na świecie, bo tam Dostojewski wymyślił swoją słynną powieść, ale to opowiadam żartem. Zatem szkoły i kultura.
Są to miasta o zupełnie innym charakterze. Wrocław jest miastem bardzo dynamicznie rozwijającym się. Wiesbaden jest takim zapleczem dla największego centrum finansowego Niemiec, dla Frankfurtu nad Menem. I to jest miasto, w którym jest bardzo wielu emerytów, miasto bardzo spokojne, takie trochę jakby uzdrowiskowe. Zupełnie inny charakter miasta, no ale kontakty są podtrzymywane i myślę, że będą kontynuowane w przyszłości po to po prostu, żebyśmy się poznawali jak najlepiej.
Jestem świadkiem chęci nawiązywania takiej współpracy przez różne miasta na świecie i sądzę, że to ma dalej pewien inny wymiarze. Oczywiście dzisiaj to się odbywa niż odbywało się kiedyś, ale dalej ma głęboki sens. Sądzę, że teraz dzisiaj bardziej w wymiarze takim społecznym, dzisiaj mamy dużo więcej możliwości, w związku z czym ta współpraca rzeczywiście wypełnia się takim prawdziwą treścią. Dawniej to było na papierze, a dzisiaj możemy to wypełnić prawdziwą treścią.
To jest wystawa zatytułowana Czas przestrzeni. Została zorganizowana z okazji 25-lecia współpracy Wrocławia i Wiesbaden. Jest jakby też kontynuacją wystawy, którą przygotowała Akademia Sztuk Pięknych w Wiesbaden w październiku. Tamta wystawa nosiła nazwę Przestrzeń Czasu, Przestrzeń pomiędzy nami. Ta wystawa to jest Czas przestrzeni. Wystawiają się na niej artyści z Wiesbaden. Jest to 10 artystów, fotografików, rzeźbiarzy i malarzy. Postanowiliśmy wspólnie, że uczcimy to partnerstwo wystawą po obu stronach, ponieważ współpraca z Wiesbaden opiera się w głównej mierze na kulturze. I to właśnie jeśli chodzi o wymianę artystów, malarzy, grafików, takiej sztuki wystawienniczej. Oprócz tego była też wymiana między artystami operowymi, bo teatr z Wiesbaden ma bardzo taką mocną współpracę z operą wrocławską. Zresztą w październiku była też piękna opera Sinobrody w Operze Wrocławskiej. No i oprócz tego młodzież współpracuje szkolna. W latach 90. Wiesbaden pomagało bardzo też w wyposażeniu szpitali wrocławskich. Ale tak jak mówię, głównie ta współpraca opiera się na kulturze, także zadecydowaliśmy, że taki akcent kulturalny będzie najlepszym wyborem, jeśli chodzi o świętowanie 25-lecia współpracy.